Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze media. Zapraszam. czternastego sierpnia prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Nowelizacja wprowadzi między innymi możliwość mediacji pomiędzy wydawcami a platformami streamingowymi, tantiemy ze streamingu, nowe prawa pokrewne dla twórców treści dziennikarskich do korzystania z dziennikarskich własności intelektualnych, jednolite zasady odpowiedzialności za naruszanie praw autorskich oraz dozwolony użytek w celach naukowych i dydaktycznych. T V P Info czeka wiele zmian. Będą trzy zmiany, które zobaczymy już we wrześniu. Nowe studio telewizyjne T V P Info, zmianę oprawy graficznej, logo i barw logotypu. W planach jest również sprzedaż budynku przy Placu Powstańców Warszawy. Ponadto na antenie ukaże się popołudniowe wydanie dziewiętnastej trzydzieści czternasta trzydzieści, które będzie emitowane o tej godzinie, czyli o czternastej trzydzieści. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na dzisiejsze Skrótowo. Na razie.